Cześć, siemanko, z tej strony Fabian, dzisiaj nagrywamy sobie, no z odcinka na odcinek nagrywamy tego Plants vs Zombies Garden Warfare. Więc lecimy w takim razie z tym koksem. Jeszcze, moi drodzy, ten odcinek i następny będzie opening, więc szykujcie się, 300 mamy tych monetek za chwilę, więc tutaj dwa mecze i już mamy 300 tych monetek. Będzie można pootwierać sobie. Opening zrobić będzie można. Ok, vanish 5 players with the Pig Gatling. No to, moi drodzy, zrobimy sobie zadanie właśnie. Tym gramy byczkiem. Chociaż nie wiem, czy chciałem. No gramy nim tak naprawdę. Zagramy sobie nim, bo fajnie się nim gra. Tym byczkiem. Dobra. To musieli wejść na jakieś gówno. Gdzieś na górę najlepiej. No, to mnie zdjęli, ale trochę teleport uszkodziłem. I jeszcze ten soldier dostał straszny damage. To jest nasze, dobra. Teraz tak, musimy wbić sobie tu na górę. Dlaczego będą przechodzić później sobie fasolę im. Ale musimy tu wbić sobie na górę, moi drodzy. Chociaż możemy nawet teraz wbić fasolę. No i zabiję go. Nie zabiję sobie chłopa. Ten mnie zdjął. Lotnik cały. Więc no ciężko grać jest strasznie teraz. I tam na górze jest typ. No niestety, no. To zostawię sobie. Mam utrzymać wanisze, czyli zabicia. No więcej ma ich tutaj być i to będzie, no. A teraz to. No i mnie zdjął. Chyba nie ten mnie zdjął, no. Jeszcze chciałem. Tam mają bardzo dużo ustawionych tych byczków. No więc no niestety. Kurde, mnie prześcignął z tych gościów. Ja co robić?
Dobra, rzucamy sobie fasolę. Zabiłem Nemezisa. Kogoś tam zdjąłem przy okazji. Na punkty lecimy. Mamy. Roślinek jest bardzo mało, więc o to właśnie chodzi. Roślin będzie mniej, to mnie nikt już nie prześcignie. Dodamy tego, co robi tak. Dodamy tego nawalającego komputera. O, właśnie tak. Dobra. Musimy tak tutaj wpaść. Nie trafił chłop. Impa puściłam przesrane. Kurde mać no. Miał dużo strasznie życia ten typek. Mam gdzieś z trzech roślinek. Trzy roślinki są. O, ty gościu uciekasz, tu powiedz mi. Dawaj go, dawaj go. Zabity! Nie wiem, po co uciekał przede mną. To ode mnie jest wyżej z punktami, no bez przesady, no gościu. Nie ma nawet takiej opcji, coś do mnie wyżej z punktami, no typek. I czemu ja jestem niżej z tymi rozsranymi punktami? Powiedzcie mi. Nie no gościu. Nie ma takiej opcji, nie prześcigniesz mnie. I co, typek? Giń. Dobra, ja mam 8 fragów, już go prześcignąłem na szybko. Więc o to chodzi. Zaraz stanę jeszcze więcej tych punktów. Kurde, zaraz mnie prześcignie i tak. Dawaj, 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 gościu, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. 4230 mam. Nice, asysta. Muszę być pierwszy w tych waniszach. No muszę, naprawdę. Tu postawię szybko cyk. No nie stawiam tego, więc będę miał trochę więcej przewagi. To. Tu damy na wejściu tego takiego, o. O. Gitas.
No dawajcie tu. Kurde, dostałem impem w twarz. Oni raczej tu mnie nie prześcigną z tym tym, ale to ostatni jest punkt i będą już moi drodzy robić te gówna. Na razie dobrze mi idzie. Bo jestem pierwszy na sesji. Kurde. Ten jest 0 miał 18, no. Już tak czułem. Przejmują nam punkt. Nie wiem, gdzie ja w ogóle się zespiłem. Dobra. Jest tych punktów dużo na razie. Trzeba te punkty tak trzymać jak są i mamy to. W ogóle nagranie się rozpoczęło. Jest ładnie. Więc to jest ostatni odcinek i będzie, wiecie co. No, ostatni odcinek i będzie opening. I lecimy, będziemy lecieć z dwójką. Dziś może tą dwójkę dotknę, ale nie wiem, czy z tymi odcinkami wam się wrobię, żeby zrobić tyle tych odcinków na raz. Zobaczymy, jak to będzie.
Kurde, ale dużo życia ma strasznie. Znowu 18 zostawiłem, zobaczcie. Tyle samo, ja go waliłem w głowę tak samo. Kurde, dostałem hita. Nie muszą walić w środek tego byczka, oni nie ogarniają chyba gry do końca, wiecie? Nie muszą walić mu w środek, a nie w ten. O kurde, też mnie zdjął chłop. Ale zabiłem coś tam więcej, widziałem. 3 do 7 chłop mnie pocisnął, widziałem. No nieźle. O, on mnie zabił? To też damage on wali, widzę tam, nie? Plant, 5 gumshroom chyba jakieś tam. Czy gumshrooma zasadzić? Gumshroom to jest ten, nie? Gumshroom, no to jest ten. To ich mam najwięcej w sumie. Finish in the top 7 in the community. O! Ktoś tam dostał strzała. Pad, vanish for all 5 all stars. Zabiłem monstera? Nie zabiłem, uciekł. Muszę mieć w sesji najwięcej zabójstw, przecież to do zrobienia. Dopiero się strzeliłem. W sesji najwięcej zabójstw muszę mieć. To będzie grubo, moi drodzy.
Kurde, nie będę miał sesji na więcej zabójstw. To muszę mieć na więcej chyba. Bo teraz szybko polecę fasolą. No nie mam. To się chyba nie zaliczy w ten sposób. 10 koła tylko zgarnąłem tu. Co ty gadasz, gościu? Strasznie mało tak tutaj zgarnąłem tych pieniędzy. Ile mamy minut tego odcinka? 13. No dobra, to 13 odcinek. Ja mam trochę tych stickerów nawalonych, nie? No 3 aż tutaj roślinek. Jeszcze nie chyba scientist. Mało już jest tych zombie, ale się wydaje, że damy radę. Jedną paczkę sobie stworzymy. Się wydaje, że my damy radę sobie tutaj ogarnąć. Kurde, troszeczkę. Nie mieliśmy na więcej zabójstwa w sesji. Chociaż jest to możliwe. No, bo chłop wyszedł, więc nie wiem, co też się też liczy. A chyba się liczy, że chłop wyszedł. Teraz z zombiakami. No, to sama mapa, ale jako naukowiec chcę pominąć sobie zadania i kolejną paczkę zgarnąć na opening. Więc trochę tego będzie. Mam chyba sobie openingi 2. Nie jestem pewny. Dobra, jest scientist. On tutaj widzę. <clears throat> Cyk, cyk, cyk. Mamy to. Nabyliśmy kolejną paczkę, widzę. Teraz nie mamy żadnych tych. Kolejna paczka zrobiona. Została, więc dobrze jest. Dwóch przeciwnych jest tylko. No to lipa. Troszeczkę mało osób zaczęło grać po godzinach. Dopiero 10 healing station. Przez przypadek coś chyba kliknąłem. Jest dwóch tylko.
No tam jest na górze, ale... <clears throat> No ale dobrze się ustawił typ. Mamy dwóch kaktusów tylko tak naprawdę, więc... Oni chyba wyjdą. Nie wiem, niech oni coś zrobią, bo przecież nie ma sensu tak grać, nie? Niech idą te zombiaki. No jest git. Ostatni został typek. Zostałem z tego byczka. Dołączyli, podzielili nas na trzy. Podzieliło nas na trzyosobowe teamy. Ty kurde lamusia. Mogę strzelić z tego RPG?
Dobra. To ja go tam pozamrażałem. Ale co się stało, nie? To zadanie bez sensu. To już tu zgarniałem bardzo mało pieniędzy na tym. Pyk. O kurde, trafiło mnie to. Spodziewałem się, że to mnie to trafi, no. No chyba to wygramy, co? Czy nie wiem, czy my to wygramy, bo tak to słabo to wygląda. W ogóle tym typem jeździ, widzę. Nie trafiłem chłopa, niestety. Nie wiem, czy my to zrobimy. Chyba my to nie zrobimy, ale trudno.
No to działa w ogóle, się to był całym tym takim działkiem śmiesznym. Może dam radę, może nie, zobaczymy. To będzie overtime, jeżeli nas to zabiją. Daliśmy radę. Będzie chyba GG już, ale no. GG mieliśmy, ale mieliśmy prawie przed samym, patrzcie, przed samym końcem to było, to widzieliście? Jak jesteśmy przed samym końcem, farto mieli troszeczkę. Tak przed samym końcem muszę farcić? No, powiem wam nieźle. Dobra, mieliśmy przejęte 4 punkty, 10 koła chociaż. 8 koła tylko. No to, moi drodzy, no nice. Nice. Dobra. To na tyle. To było na tyle. Cześć, cześć, siemanko i do następnego.